Cześć Wam. Witam Was w Gotuj a ja. Dzisiaj co prawda nie gotujemy, ale robimy kwiaty 3D w galaretce przezroczystej. Tak, to co widzicie jest efektem naszej pracy. Robimy dzień wcześniej sobie galaretki przezroczyste w takich pojemniczkach jednorazowych lub można to zrobić też w dużych pojemniczkach. Potem szykujemy sobie płyn. Co to jest za magiczny film? Nie, to nie są farby. Nie bierzcie farb od dzieci. Kupujcie barwniki spożywcze do tego przeznaczone. Czyli te same barwniki, tak jak wszyscy stosują do na przykład kolorowych mas w tortach. Mleko, żelatyna deserowa, trochę cukru. Pamiętajcie, że galaretka jest słodka. Nie będę mówił firmy, ale wybierajcie przezroczyste. Do tego bierzemy sobie igły z końcówkami, które można kupić. Jeżeli byście chcieli popróbować, nie inwestujcie. Zacznijcie małym nożykiem do ziemniaków, zwykłą strzykawką i grubą igłą. Co prawda dzisiaj Wam nie pokażę tej metody, bo już wcześniej pokazywałem, tylko dzisiaj chcę Wam pokazać szybki efekt, jak można zrobić fajne przyjęcie dla dzieci, wspólną zabawę i nie dać zwariować się w domu, tworząc właśnie takie desery. Chyba każdy lubi galaretki. Jeszcze nie słyszałem, żeby ktoś nie lubił. No, może wyjątkowi ludzie. Ale po prostu możemy się nauczyć wspólnie z rodziną zrobić coś kreatywnego, a poza tym coś smacznego. Więc jeżeli będziecie mieli trochę czasu, możecie naśladować. Przepraszam Was za te odgłosy, ale zmywarka niestety pracuje, a do tego jeszcze chrapie pies. Mam psa, który chrapie. Zaciąga nieźle, co? Na pewno słychać na tym filmie. Dobra, kolejny kwiat zrobiony. Możecie też wziąć gotowy sernik, wyłożyć go delikatnie i końcówką tych barwników, które zostaną, polać ten sernik. Więc będzie i słodki, i troszeczkę kwaskowaty smak gotowego sera na serniki. Pozdrawiam, trzymajcie się i do zobaczenia.